Molly nie potrzebuje aniołów. Ale myje. On elektryczną myje jak normalną.
O, Vexi do...
To jest... Tak się chyba nie myje elektryczną, czy tak się myje?
No tak wolniej nie powinno się myć ogólnie.
No właśnie, on...
Tyle twarzy w każdym mieście, czasem zapominam. Ile przypadkowych spotkań, ile za to wina.
Zapominam! Ile wina!
Daleko mam przyjaciół, daleko rodzina. Martwią się, że jestem sam, ale to kocham, wybacz.
To był snippet na TikToku chyba, tak mi się wydaje.
Już nie przeszkadza deszcz, usypiam, kiedy pada.
Znam to skądś, z TikToka jakiegoś.
Nagrywam to w święta i nie będę płakać. Na iPhone'ie zaznaczyłem nie przeszkadzać. Pada, za oknem ciągle pada. Kocham, jak o parapet spada.
To jest taki Molly później niż Jak spadały gwiazdy, ale wcześniej niż to takie Love chyba.
Ten dźwięk samotności dla ciebie to
Niż Love. Nie, niż Evol, on miał Evol, jego album się nazywał.
Nie podziękuję nikomu, nie. Życie nie dało mi foru.
Nikomu nie. Ale ujebany zlew, tak czystszy niż mój.
Nie potrzebuję aniołów i jeszcze żyć wiecznie bez grzechu na łogu.
Ale one take'iem teledysk, stary. W tych czasach?
Jak Kevin sam w domu.
Ale ma kurwa niezły zlew, ale ja też taki mam, pozdro.
Ale ty śpisz? Bo ja nie wiem.
Jak obudzisz się w mym łóżku, się nie przyzwyczajaj.
Dosłownie.
Ja nie mogę się ogłupić, nie zabierze starań.
O, stanowisko streamingowe! Gramy! Zaczynamy streamka! No właśnie tutaj z Molim streamujemy jednocześnie.
Życie nie dało mi foru.
Nie dało żadnych forów, nie!
Nie potrzebuję jeszcze żyć wiecznie bez grzechu na
Dobra, weź skip, bo widzowie wyjdą wszyscy.
Co, ty zhejtujesz, nie? Ty zhejtujesz.
No nie, no w ogóle dla mnie to jest ściek, nie? No ale po prostu ja takiej muzyki nie słucham, więc to jest jakby głupota moja ocena tym, nie?
Aż tak. No to zajebiście, kurwa, się mi powiedział ekspert.
Więc ty powiedz.
Moim zdaniem jest przyjemniaczek. Nie taki, żebym go jakoś słuchał specjalnie, ale taki żart, nie? To jest fajne.